Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, widzimy się bezpośrednio już na mapie e, kolejnego, kolejnej mapy, e, w kolejnym odcinku. Oczywiście teraz te odcinki są ciupkę krótsze, oczywiście wspominam o tym dwa odcinki temu. E, dlaczego? No bo też nagrywam to wszystko w jednej serii, e, gdyż teraz obecnie jestem w e, domku u siebie mm, rodzinnym. No obecnie to nagrywam, jeżeli miałbym być szczery, ale <laughs> tak jak wy patrzycie, to pewnie w tym momencie jestem w domku rodzinnym. Więc tak, żeby była już, żeby uściślić wszystko. Strasznie mało armii i strasznie dużej tracę. Nie, proszę nie. Nie, proszę nie. Nie są to duże straty, ja bym chętnie to zagrał. Kim ty jesteś? Jugen. Prawie jak Eugen. Zrzućmy was na boki. W sumie nie widzę problemu, dlaczego miałbym nie stać blisko. Go. Kim ty kurwo jesteś? Dużo czarów. Dobra, a co jest na mnie? Magia wody i jest świątynia zadumy. Dobra. W pytkę. Posiłki na ciebie. Wrzuć sobie to. Mhm. Okej, siedemnaście tam zabiłeś, spoko. Wow. Coś mi obrażeń ci zadaje. Co ty masz coś obronę, jakąś magię? A, też macie obronę przed magią zwiększoną, słusznie. Nic nie uleczę. Dobra, nie masz strzelców. Nabij się sobie.
Dobrze, dobiliście je przynajmniej. Nie możesz, bo brama jest zamknięta. Dobra, to bitwę trzeba metodycznie i spokojnie zagrać, ale szacuję, że powinna wyjść dosyć dobrze na moją korzyść. No dobra. Okej, zróbmy tak. Czy mogę was już leczyć? Jeszcze nie. Dalej bohaterstwo. Jeszcze trzy punkty ruchu, tak, brama? Trzy punkty ruchu. Spoko, no to rozstrzelamy was, no co, co tu wiele mówić. Hmm, hmm, hmm. Załóżmy, że tak. Mogę się dojechać, ale po co?
trzynastu wskrzeszonych, ok. No, kolejna jednostka w dół. Cokolwiek do wskrzeszenia? Nie. No to przywal mu tak. Ale bez sensu, bo najpierw strzelić Ignacy. No dobra, trudno. Najpierw go troszkę rozstrzelamy. K P uderzysz? Za czternastu. Jeszcze raz zdążysz uderzyć. dwanaście stracone. No to tu i tu. Minimalne wręcz straty. Pantofle Trechnisia, proszę bardzo. Kolejny z zestawu. Eee, pa, miałem zdolność wziąć, nie? Czy zbiłem poziom jakoś, nie pamiętam w którym momencie. Chcę to brać? Szczerze powiedziawszy, częściej używam pojedynczego. Skąd ja tę implozję miałem? Ja nie wiem. Wyssanie many. Już nie głupie. Weź to. A, zasadzkę powinienem był wziąć. Hmm. Bez sensu. Zamiast tych prorokowych butów. No niech będzie. Many to jak ma sporo. Jeden do punktów ruchu, jeden do przeznaczenia. Okej, no przeznaczenia to ja powinienem mieć w miarę sporo. dwadzieścia siedem. No. Czemu tylko Kiriny w armii? To był chyba bug jakiś. Dobra, tu jest chyba wszystko, jeżeli się nie mylę. Tak, tu jest wszystko. Eee, to jest moje. Kim ty jesteś? Wataha żywiołaków światłości. No dobra. Pierścień prędkości. To jest fajny pierścień, ja pamiętam. Jest dobry, bardzo dobry nawet bym powiedział. Mrowie żarłaczy. Zawiń o to miejsce. Zawiń o to miejsce. Wróć tu. Jutro się wteleportujesz do głównego zamku. Zbieramy wojsko i ciśniemy dalej na południe. Eee, teraz tak, teleport tu.
Tu jest Toshiro. Już go raz pocisnąłem chyba, nie? Dobra, inkantację trzeba będzie zaktywować. Halo, Dominium Przypływów? Bardzo dobrze. Inkantacja. Inwokacja. Jeszcze zostało czasu. Dobrze, okej. osiemdziesiąt tysięcy. I wszyscy. No proszę. Idealnie. E, wy, wy, wy. Dużo kilinów mi się zbiera, z czego jestem bardzo zadowolony. Teleportuj się tu. Dobra. Ciśniemy dalej na południe. Odwiedzając uprzednio to. O, za mało punktów ruchu. O proszę. To jest, w sumie to mi się też przyda, tak szczerze mówiąc. Dobra, pojedźmy na was. Zostaw, jeżeli już. Spoko. I tutaj bierzemy obronę przed magią. A, nie, odwiedzone, dobra. Ciśnij tutaj dalej. A, wyjście z wrót duchów. Okej. Interesujące. Rusz się, tylko chciałem zobaczyć, jak one są. Neutralne wrogie. Mhm. No, zaatakuj. Spróbuję rozegrać. Mam pomysł, jak to zrobić, żeby nie stracić. E, chyba się do dupy troszkę ustawiłem. No nie wiem. E, na pewno posiłki. Tu to w ciemno. Ci mogę powiedzieć. Dobra, to nie ma potrzeby. Rusz się o dwa pola. Defend. Rusz się tak. Tu. No, nie pamiętam, czy ci starczy. Rusz się może tu. Na kurwiej. O, wrzuć sobie to zdecydowanie. Ty się broń na pewno. Sypnij tam. I jeszcze raz. Defend. O, w te żeś strzeliła. No proszę. Nie spodziewałem się. To ulecz tam. Za jednego to jestem chyba w stanie przeżyć. Neutralne. Choć wrogie. Dobra. Tu jest prawie żaden.
Dobra. Chiyoko. Z tobą się już biłem chyba. O, można trochę dostać rzeczy. Chętnie to zrobię. Jasne, że chętnie. Mamy inkantację? Sprawdźmy. Żeby nie było lipy zaraz. A, widzicie. Wrzucę mi oczywiście inkantację. Ja miałem implozję ze zwoju? Chyba miałem ze zwoju. Może... Dobra, ale jestem głupi. Jezu, stąd! Szkarwasze arcymaga. Ja się zastanawiam jak debil przez kilka odcinków, skąd ja to mam. No cóż, no ciebie to muszę zaatakować. dziesięć kirinów. Yy, tak, tak. Brzmi jak plan. No dobrze, to zrobiłem. Mhm. Dobrze. No tu nic nie zrobiłeś specjalnie. Przekmijmy. zero. trzy z trzech. trzy z trzech. Dobra. Implozja zabija jednego. Zdecydowanie w pytkę. Ty zabijasz tego. Okej. To zwejtujesz. Najpierw nałożysz na siebie to. Teraz przywalisz. Ze szczęściem możliwie. Bardzo dobrze. Dobra, ty nic nie zrobiłeś specjalnego. Przywal temu. Pytanie, czy jego kiriny są szybsze od moich. Jeżeli są, to trochę słabo. A wygląda to, że są. Ergo. Robimy tak. I niestety zdechło mi. Okej. Wow. Co się zadziało? Hmm. Dobra, podbiłem dwa miasta.
Jeszcze misji Roni nie zrobiłem, jak pamiętam dobrze. W sumie to tak. Na razie to ty tu wejdź sobie i skończ tu turę. Wojska nie ma. Też nie macie ulepszonych kap. Nie wiem, czy to był bug, że ja w jednym zamku to miałem, czy nie. O, macie lepsze te zimówki. Neutralne, agresywne. To zawsze jakaś tam szansa na łzy. Tu są jakieś wrota duchów, czterolistna koniczyna. Mhm. Gdzieś tędy. Co tu się znajduje, trzeba by zobaczyć.
O, Irina. Wiedziałem, że pewnego dnia pojawi się ktoś, kto postanowi mnie obalić. Taki mamy zwyczaj. <laughs> Muszę ci jednak zdradzić pewien mały sekret.
Tak.
Ten dzień jeszcze nie nastał, a ty nie jesteś tym kimś.
To jeszcze Ronina trzeba ukończyć. Dobra, spoko, czyli teraz nam zostało takiego trochę pociupciania się na mapie, czego nie ukrywam, że bardzo bym chciał. Siema Ignacy. Tak, najpierw pozyskałem Kirin, a potem tu przybyłem, to prawda. O, ktoś mi gratuluje, no proszę, wyjątkowo aż. A jakie są najlepsze? Yy... Okej. Legion Perłowych Kapłanek. Faktycznie te staki są niemałe już. Dobra, słuchajcie, ja bym chciał wykonać sobie tą misję Ronin jeszcze na pewno. Mm-hmm. Przede wszystkim też chciałbym trochę pozwiedzać mapy. To jeszcze na pewno mi zostało, zanim ja się w ogóle zdecyduję ruszyć na tego lordzika całego. Dobra, śmignij tu. O, kapliczka siódmego smoka, jak najbardziej jestem zainteresowany. Zapisz tylko zgrywkę, bo te staki się zaczęły robić bardzo duże już. Dobra. Nie sądzę, że cokolwiek muszę tu tracić. Dobra, niech będzie. Jeśli to łanizamy ruszą całe, to nic nie musisz robić. Teraz zaczniemy strzelać. One more time.
Dobra. Kapów, dobrze, bij kapów. O to chodzi. Pięknie. Dobra. Tu poszło gładko. Pięknie się odsunąłem, ale jestem mądry. No i ze szczęściem to porobione. Dobrze. No przed chwilą miałem poziom, nie? Więc to tym bardziej. No weźmy to. O Jezu, piętnasty poziom zaraz. Mogłem pooszczędzać sobie punkty. piętnasty. Czary, halo. Proszę mi pokazać najlepsze czary. Wow. E, to też jest dobre. Dużo dobrych rzeczy. To jest, to brzmi tak zajebiście, że muszę to mieć. Dobra, teraz musimy się trochę pociupciać z mapką, ale to nie problem oczywiście. Weź się wteleportuj do dużego miasta jakiegokolwiek. Nie wiem, gdzie ty się tam wybierzesz. Tutaj akurat. Dobra, oddaj turę i tak się będzie musi przeteleportować do tego miasta. Poza tym to jest ta misja Ronin, którą chciałbym wykonać. Nie wiem, na czym to polega, ale, ale jestem zainteresowany. Tam mi pokazywało ten wir wtedy, więc chętnie bym spróbował. Dużo wojska już się zbiera, to dobrze. No przede wszystkim może jest jakakolwiek szansa, że ta armia mi się wyrówna kiedyś. Albo przynajmniej dojdzie do poziomu dosyć przyzwoitego. Tutaj by się trzeba przeteleportować teraz. Nie mam ruchu. Ale nie, nie kończ tury, wróć tu i tu. Oddaj turę. Teraz teleportujesz się tu. Bo bang. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Kto tu jest? Neutralne wrogie. Mogę uciekać. Zostaw. Bardzo dobrze. Łzy zawsze mile widziane. Oddaj turę. Inkantacja powinna się kończyć zaraz. Wataha horda. Cóż to za liczby żenujące. Dobra. Teraz do wiru zapraszam. Interesujące.
O, widzisz tam warownię? Jest w rękach Ronina imieniem Changbo. Był lennikiem Okamy, daimyo, który przekazał nasze ziemię wilkom. Gdy Hiroshi pokonało Okamę, Changbo i jego ludzie zbuntowali się i uciekli.
Hmm, interesujące. Szogunem jesteś. Teoretycznie jest to walka. Ciekawe, czy możesz być moim drugim bohaterem, czy nie. Ale tego się dowiemy już w kolejnym odcinku, który będzie o godzinie dziewiętnastej, więc na który was bardzo serdecznie zapraszam. Tak czy siak, byłem Ignacy, byście wy, a to były Heroesy szóste. Widzimy się za parę godzin. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!